Utopiłem ci kobietę, Erwin, też za to przepraszam.
się stało? Nie mam kobiety.
kurwa.
Ale Heidi mogę mieć, nie ma problemu.
Słuchaj.
Czemu nie mogę wyjąć broni?
A i co teraz, Ksanderku? Nie.
Gość tam namiot rzucił na twarz!
Prawą, prawą, prawą.
Obi się o prawą ścianę. Gość dosłownie stał na rogu i nam wrzucił namiot na pysk. Mamy rannego funkcjonariusza, na dachu były osoby z M4, potwierdzam.
Prowadzę ostrzał z dachu, prowadzę ostrzał z dachu.
Co?
Zamknięty. Nie wiem, kim jesteś.
Prokurator.
Donald, prokurator.
Zaparkuj, za blokadą, wyjdź.
O, i chuj. I chuj, zamknięta. No patrz kurwa, ty, ale drgnąłem. I w ilu inicjują akcję? W ilu inicjują akcję, kurwa? Kurwa! I w ilu inicjują? W ilu inicjują? Pa, i pa, pa, pa! Patrz kurwa, patrz na to! I co kurwa? I co?
Dwójka naszych.
Dobra, wysiadać.
Uważajcie na butle.
Potrzebny backup na tunelu, rozwidlenie.
Idź do tamtego, dawaj go. Tyłem do mnie, tyłem.
406 naszych.
Co twój kolega odjebał?
Jest od
No proste, że co?
Że ja się odłączę z pościgu i...
4, okej. Ała! Szkur.
Ja pierdolę.
No dobra, nie będę kurwą, nie będę kurwą.
Kurwa, kolczatek miało nie być.
Co się dzieje?
Są z poprzedniego napadu.
Ej, auto mnie jedzie.
Trzymaj się, Grzechu.
O, już jedzie. O!
Co?
Nie! Wysadzają mnie! Ja umrę! Wysadzają mnie! Jezu! To koniec! Grzechu dał!
Ja ratuj go!
Proszę.
No ja, zapierdala, klei to?
Nie, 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 jeszcze nie jest z tunem.
O,
To ja idę.
Czekamy, bo jutro ma być jakaś licytacja na Carzonie, więc czekamy jeszcze.
Oj, panie pastorze.
No.
Nagość?
1 śmigło wniesie.
Kobieta?
Jaka, kurwa, nagość.
I kobieta?
A, ta kobieta. Wziąłem ją, jakaś przybłęda.
Ale to brzmi fajnie.
Brzmi fajnie, no. Jedzie chyba 140.
Cześć!
Poka.
Trzymaj się, Zak, dzięki za zakurwienie mi, pewnie, hej.
Siema.
Ej, ale kolor wreszcie jakiś sensowny.
No nie? Sama wybierałam.
Dziewczyna mi robiła, nie? No właśnie, o tym mówię.
9?
Dobra, jestem, jedź.
To jakaś typiara, cofaj, cofaj, jakaś typiara! Nie no, rozjeżdżaj tych ludzi, bo mnie pojebie! Ty Zony, weź mikrofon zmutuj na dycy!
To patera, kurwa.
Ej, kumple, uciekam.
Nara, kurwa, Szymon!
Trzymaj się. Nie strzelać
Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej.
Do prawej, czyścimy.
Dobra, leży, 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 leży. Na spokojnie. Dalej Teraz.
Tutaj, tędy?
Do
Kiedy wchodzi Pisikela, wszystkie laski onieśmiela. Hank do seu się dobiera. Janek krzyczy stój, bo strzelam. W spodniach klama, w dłoniach kiera i potato za partnera.
Ja pierdolę.
Swój fanklub, grzanki myślą wciąż o Janku. Raptor gazu i go nie ma. Krzychu krzyczy. Kadetowi śmierdzi pacha. 0-1 na to, że policji jest już w mieście. Czas porządek zrobić wreszcie. Pisi wjechał na rejony, piękny niczym.
Brawo, Johnny.
Drogi Janeczku, wraz z czatem życzymy ci z całego serduszka wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim dużo zdrowia, żeby żona nie biła, fura kleiła, kamery cofania. No i szerokości, Janeczku, szerokości.
Pasuje, lecimy. <laughs> Pasuje, lecimy. <laughs> Ja pierdolę, jakie to dobre.